Cześć kochani, witam Was serdecznie na kolejnym filmie. Tak jak napisałam w poście, przychodzę do Was z takim czytaniem dla bratnich dusz i bliźniaczych płomieni. Zobaczymy sobie myśli, uczucia i zamiary Waszej bratniej duszy bądź bliźniaka. No i zobaczymy, co tutaj się pokaże. Jak zwykle krótka informacja dla wszystkich osób, które byłyby zainteresowane czytaniem indywidualnym. Kontakt do mnie znajdziecie w opisie filmu oraz w zakładce społeczność i tak samo mam w planach uruchomić teraz właśnie mój nowy numer telefonu oraz WhatsApp. Także myślę, że taka forma kontaktu będzie dla Was wygodniejsza, czy odnośnie czytań, czy też sesji uzdrawiających, <clears throat> sesji hipnozy regresyjnej, sesji z wewnętrznym dzieckiem i tak dalej, i tak dalej. No ostatnio trochę mnie nie było z tego względu, że tak jak Wam wspominałam, ruszam tutaj z nowym projektem i jestem dość mocno tutaj zaangażowana w ten temat. Dodatkowo kwestie osobiste, różne procesy i tak dalej. No i niestety nie mam przestrzeni, po prostu już czasami jestem w takiej energii, że mi się po prostu już ciężko nawet myśli. Także mam nadzieję, że wraz z nadchodzącą jesienią i nowym księżyca 15 września troszeczkę te energie się uspokoją, też będziemy wychodzić z retrogradacji Merkurego, teraz 15 wraz z tym nowiem będziemy wchodzić w nowy rok numerologiczny. Także liczę na to po cichutku, <laughs> że trochę się to uspokoi, bo naprawdę te ostatnie miesiące od kwietnia u mnie przynajmniej są bardzo, bardzo, bardzo intensywne. Bardzo dużo rzeczy się pozmieniało, bardzo dużo rzeczy się dzieje. Oczywiście najlepsze, ale wiadomo, no każda zmiana wymaga od nas uwagi, wymaga od nas włożenia jakby pewnej energii. Także jestem też ciekawa, jak to u Was wygląda, jak Wy spędziliście wakacje, jak u Was to wyglądało w kontekście procesów, jakichś zmian, czy relacyjnych, zawodowych, jakichkolwiek. Jeśli mielibyście ochotę się podzielić, to ja Was serdecznie zapraszam. No i dobra, nie będziemy przedłużać, przejdziemy do czytanka. Także tak, karty już mam oczyszczone, przygotowane. Dzisiaj jest w sumie taka spokojna noc, bo ja to oczywiście w nocy nagrywam, wtedy kiedy mój mózg <laughs> jest najbardziej wyciszony i mogę się skupić w pełni, kiedy nie jestem przebodźcowana. Także sprawdzamy. Poprosimy o przekaz dla wszystkich osób, które mnie teraz oglądają, dla bratnich dusz i bliźniaczych płomieni.
Bratnie dusze i bliźniacze płomienie. Prosimy o energię na ten moment, na tą chwilę. Siódemka mieczy. No, ta karta chciała sama wypaść, to niech będzie. Dwójka kielichów i piątka kielichów. I rycerz monet. Dobrze, jaka jest energia między Wami na ten moment? Jaka jest energia między bratnimi duszami i bliźniaczymi płomieniami w tej chwili? Jaka to jest energia? Karta Księżyca. No to się tak tutaj <laughs> fajnie złożyło z tym nowiem Księżyca. Wyciągniemy sobie trzy karty. Tak poczułam, żeby wyciągnąć trzy karty. Jaka jest energia między Wami? Ósemka kielichów i karta diabła. No, bardzo to mocno rezonuje z nadchodzącym nowiem Księżyca. To jest właśnie, no jeszcze na spodzie mamy dziesiątkę mieczy. Czyli ewidentnie tutaj bratnie dusze, bliźniaki domykają pewien etap, domykają pewien cykl, związany najprawdopodobniej z nadchodzącym nowym rokiem numerologicznym, tak? Czyli wy domykacie pewne aspekty, pewne trudności, problemy, schematy, lęki, obawy wynikające z ostatniego roku numerologicznego. No i to się zadziewa bardzo silnie tutaj kolektywnie. Ja teraz wraz z moją przyjaciółką Justyną będziemy robić taką sesję kolektywną, oczyszczającą, która właśnie ma wspomóc wszystkich Was, w tym też nas, <laughs> w opuszczaniu i pozostawianiu za sobą właśnie wszelkich takich trudności, naleciałości, które już przestały służyć, które już stanowią jedynie ciężar i po prostu chcielibyśmy się od tego uwolnić. To my taką sesję kolektywną robimy. Możecie się na nią zapisać. I tak, no. Jeśli chodzi o koszta i tym podobne, to tak samo wszelkie informacje zamieszczę w mailu, jeśli będziecie zainteresowani, tak? To jest taka luźna propozycja. Dobrze, teraz sprawdzamy sobie myśli. Co o Was obecnie myśli Wasza bratnia dusza, bliźniaczy płomień? Co ta osoba o Was myśli? Ósemka monet. As mieczy. Karta głupca. W ogóle jak wypadła ta ósemka monet, to ja poczułam takie duże ciepło, takie ciepło wynikające z tego, że ta wasza osoba bardzo silnie chce coś przepracować, bardzo silnie chce coś odciąć, co nie służy waszej relacji, co zdaje sobie sprawę, że ją sabotuje i blokuje na wejście w nową drogę z wami. Ale to taka bardzo ciepła energia, taka energia, kurczę, jakby ją opisać.
Takiej chęci zbliżenia się do Was. O czym mówi? Co do Was czuje Wasza bratnia dusza, bliźniaczy płomień? Karta wisielca. Co ta osoba do Was czuje? Dwójka kielichów, no dlatego to ciepło poczułam. I król mieczy. I jakie ta osoba ma plany? Co ta osoba zamierza względem Was? Jakie plany ma ta osoba? Czwórka monet. Trójka mieczy. Dziesiątka mieczy. Na spodzie mamy królową mieczy. Z jakiegoś powodu czuję, że ta królowa mieczy to nie jest wasza energia. Może być tak, że po stronie waszej osoby, no <laughs> trójka kielichów, no właśnie, że po stronie waszej osoby jest jakaś osoba w energii królowej mieczy. To może być kobieta, mężczyzna, nie ma to znaczenia. Chodzi po prostu o to, że jest energia osoby trzeciej, najprawdopodobniej osoby, która dość mocno skrzywdziła tą waszą osobę, bo to się pokazuje tutaj na poziomie planów i zamiarów. I to nie są zamiary i plany względem was, biorąc pod uwagę cały rozkład. To są energie świadczące o tym, że ta osoba chce wyjść z jakiegoś zranienia, chce uzdrowić swoje serce i chce domknąć coś, co trzyma ją w jakimś takim zamknięciu na was, mam wrażenie. Tutaj bardzo, bardzo mocno to czuć. Ta osoba przez dłuższy czas, o, przepraszam was, przez dłuższy czas mogła nabierać jakiejś nowej perspektywy w związku z tym w karcie wisielca. Mogła potrzebować czasu, takiego zawieszenia, trochę odseparowania. Być może nie mieliście kontaktu, albo ten kontakt był sporadyczny, albo nie był satysfakcjonujący dla Was. Z tego względu, że ta osoba musiała przemyśleć pewne aspekty, przepracować ich w ósemce monet, po to, żeby otworzyć się na to uczucie, które wasza relacja ma do zaoferowania, tak? Czyli na to uczucie po prostu bratnich dusz, bliźniaczych płomieni. Tylko żeby tak się stało, no to w asie mieczy trzeba było się zmierzyć z pewnego rodzaju prawdą. Prawdą, która miała za zadanie odciąć pewne rzeczy, od których później można odejść. Tutaj jest dużo takiej energii dualnej, <laughs> bym powiedziała. W tym sensie, że z jednej strony mam wrażenie, że ta osoba wasza bardzo dużo przeszła w swoim życiu, bardzo dużo mogła wycierpieć, mogła być w toksycznych relacjach bądź jednej toksycznej relacji, mogła być w jakiś bardzo niefajny sposób zależna od przeszłości, od ludzi z przeszłości, od osoby z przeszłości. Przepraszam Was, ale tutaj koty moje mają bailando po prostu nocne.
I ona potrzebowała po prostu na to czasu, żeby to przepracować, ale mam wrażenie, że ta praca u tej osoby była dosyć intensywna w ostatnim czasie. I tym triggerem do tej pracy, no, była relacja z wami, byliście wy. Natomiast teraz na poziomie planów jakby priorytetem dla tej osoby jest to, żeby zamknąć to, żeby domknąć tą przeszłość, bo ona doskonale wie, że dopóki tej przeszłości nie domknie, dopóki to nie zostanie uzdrowione i odcięte tak w pełni na wszystkich poziomach, to ona się nie otworzy na ten nowy początek i nie otworzy się też na miłość, na to uczucie między wami, bo cały czas jakby z tyłu będzie miała te swoje demony, te lęki, niepewności. Natomiast to nie było łatwe dla tej osoby z tego względu, że paradoksalnie cierpienie, w którym ona była, pewien schemat relacyjny, w którym ta osoba funkcjonowała dotychczas, był jego strefą, jej strefą komfortu, tak? I mogło być tak, że przez jakiś czas ta osoba się po prostu tego dosyć mocno trzymała. Dobrze, dlaczego jest karta Księżyca? Królowa Kielichów. O czym mówi ósemka kielichów? O czym mówi karta Diabła? No ewidentnie ta wasza osoba, ona jeszcze jest w karcie Diabła, ona jest jeszcze uzależniona od czegoś, może być w jakimś współuzależnieniu. Jest uwiązana w jakieś takie toksyczności, z których ciężko było jej się dotychczas najprawdopodobniej uwolnić najzwyczajniej w świecie. W związku z czym też miała pewne lęki, obawy, iluzje w odniesieniu do Was. Pomimo że Wy się tutaj pokazujecie jako osoba otwarta emocjonalnie, osoba, która ma wiele do zaoferowania, to ta osoba mogła nie mieć do Was zaufania. Ze względu właśnie na tą przeszłość. No i w karcie sądu ta sytuacja, ta okoliczność wymagała jakby rozliczenia. I to się obecnie tutaj zadziewa. W sensie wy byliście triggerem do tego, żeby ta osoba zmierzyła się ze swoim cieniem, zmierzyła się z własnymi lękami i odeszła od wszystkiego, co przestało jej służyć w kierunku swojego osobistego szczęścia. Szczęścia z wami, ale też szczęścia jako jednostka, czyli tak jakby te wszystkie aspekty tą waszą osobę unieszczęśliwiały bardzo silnie, bardzo mocno. Ona po prostu mogła być nieszczęśliwa dotychczas. Dopóki nie poznała was i dopóki nie zobaczyła, że można funkcjonować i można żyć inaczej. O czym mówi ósemka kielichów jeszcze? Od czego ta osoba bądź wy odchodzicie obecnie?
No, dziesiątka mieczy. No, odchodzicie, ta wasza osoba odchodzi od czegoś, co już dawno powinno zostać zamknięte, od wszelkiego zranienia, od wszelkich ciężkich, trudnych doświadczeń, od wszystkiego, co tą osobę jakkolwiek trzyma w energii braku i separuje ją od tego szczęścia po prostu. Osobistego, ale szczęścia też, którego może doświadczyć, wchodząc w relację z wami. I ta osoba doskonale o tym wie. Mogła wchodzić w energię autosabotażu, ale w energii Króla Buław ja mam wrażenie, że ta osoba jest dosyć mocno, mocno zdeterminowana i zdecydowana, żeby jednak to pozostawić za sobą. Czyli ona już doszła do tych wniosków na zasadzie: to mi nie służy, to jest coś, co mnie blokuje, blokuje mnie na osobiste szczęście, blokuje mnie na stworzenie fajnej, satysfakcjonującej relacji i ja muszę się z tego wyrwać. Być może jeszcze nie do końca wiem jak, ale w Asie Mieczy już mam wrażenie, że ten pomysł u tej waszej osoby się pojawił. O czym mówi ósemka pentakli? No karta śmierci, <laughs> no to to co mówiłam. Ta osoba bardzo intensywnie pracuje nad tą transformacją. Ona dosyć świadomie do tego podchodzi, zdaje sobie jakby sprawę ze swoich programów i naleciałości, w których obecnie się znajduje. Ten proces nie jest i nie był dla niej łatwy, natomiast ona się jemu poddaje, czyli ona nie blokuje tego. To jest na zasadzie, dobra, okej, jest to trudne, jest to ciężkie, jest to wyzwaniem, jest to czymś, co wyrywa mnie z pewnych schematów, w których dotychczas funkcjonowałam bądź funkcjonowałam, ale ja się na to świadomie decyduję, bo wiem, że przyniesie to mi coś lepszego, bo wiem, co ta osoba, czyli wy, ma mi do zaoferowania. Że jakby wy emanujecie tutaj tą taką energią ciepła, bliskości. Dlatego ja w tej ósemce monet poczułam to. To jest tak jakby ta energia, którą wy wysyłacie w kierunku tej osoby, była dla niej bardzo mocno transformująca. O czym mówi As mieczy? No ona się odcina od tego konfliktu wewnętrznego, od tego bicia się z własnymi myślami, bycia jedną nogą w przeszłości po prostu. Piątka buław i As mieczy. No właśnie, wychodzi z tego marazmu, wychodzi tak jak mówię, no bycia jedną nogą w tej przeszłości, czyli ona jeszcze jakiś czas temu mogła być w fazie spoglądania w stronę przeszłości, jeszcze trochę to u niej gdzieś tam wybrzmiewa, ale mam wrażenie, że ona już ma takie nie, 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 ja nie mogę tego dłużej robić. To do niczego nie prowadzi, ja stoję w miejscu, ja się nie rozwijam, ja nie daję sobie szansy na szczęście, tak? To są takie tutaj wnioski czuję.
O czym mówi ta karta śmierci? No właśnie, kapłan, czyli wszelkie schematy, dogmaty, programy, uwarunkowania, przekonania, wzorce, ślubowania, cokolwiek na tej osobie obecnie ciąży w wyniku przeszłości, w wyniku tego ostatniego być może roku numerologicznego, to obecnie się transformuje. Jeśli faktycznie czujecie jakby to czytanie i ono z Wami rezonuje, to zapraszam Was na sesje oczyszczające jakby relacje, czyli jeśli faktycznie jesteście w relacji z taką osobą i wiecie o tym, że ta osoba przechodzi cięższy proces, to można ten proces jakby u niej wspomóc poprzez oczyszczenie ją z tego wszystkiego i uwolnienie, czyli na planie energetycznym, duchowym, mentalnym i tak dalej, i tak dalej, żeby ten proces ta osoba być może sprawniej tutaj przeszła, tak? O czym mówi karta głupca? No rycerz buław, czyli ta osoba jest gotowa na działanie, ona już na poziomie myśli ma w sobie tą gotowość. Ja idę w nowe, ja pozostawiam to za sobą, ten etap, ja to transformuję, ja przejdę tą trudną lekcję. To są bardzo zdecydowane energie. Król buław, rycerz buław. Więc ta osoba ma tutaj bardzo dużą determinację, żeby z wami w tą nową... Ej! Spokój! Tutaj awantury się dzieją w tle. Ta osoba ma bardzo dużą determinację do tego, żeby po prostu w tą nową drogę z wami ruszyć. No i ósemka buław. Jeśli nie macie kontaktu, to ten kontakt na pewno będzie. Znaczy na pewno będzie. Ta osoba myśli o tym kontakcie i możecie się go spodziewać, tak? Natomiast jeśli macie kontakt, to może dojść do jakiejś rozmowy. Może być dojść do jakiejś rozmowy między wami tutaj takiej, no powiedziałabym, wyjaśniającej <laughs> wiele kwestii i wątpliwości. Bardzo fajną energię tutaj czuję od tej osoby. O czym mówi ta królowa mieczy tutaj na spodzie? No ta królowa mieczy to są wszystkie lęki, to jest jakaś osoba z przeszłości, która właśnie generuje w tej osobie bardzo dużo lęku. No i poczucie porażki, czyli ta osoba doświadczyła z tą osobą jakiegoś rozczarowania, porażki, być może była niedoceniana, niezauważona i to wszystko gdzieś tam w tej podświadomości tkwi. To poczucie, że coś nie wyszło, że ona poległa w jakiejś sytuacji. Stąd być może takie negatywne przekonania dotyczące związku, budowania relacji, być może jakieś lęki właśnie z tym związane. O czym mówi karta wisielca na poziomie uczuć? No właśnie, ona musiała sobie powisieć, żeby z tą porażką, z tą porażką sobie po prostu poradzić. Ja mam wrażenie, że ta osoba bardzo mocno się zawiodła w ostatniej relacji. Mogło być tak, że na przykład była bardzo zakochana, zaangażowana, a została bardzo mocno skrzywdzona, źle potraktowana, być może nawet wykorzystana. I ona potrzebowała czasu trochę, żeby tą żałobę po tej relacji przejść. No trójka mieczy, no to Ja to już chyba nie muszę, kurde, kart stawiać, bo ja to wszystko z energii czuję. Ale karty też są spoko, bo ładne są. No więc ta osoba jest mocno poraniona w Trójce Mieczy i ona potrzebowała czasu, żeby nabrać pewnej perspektywy, że ta porażka, której doświadczyła, to zranienie, którego doświadczyła w ostatniej relacji, nie definiuje jakby wszystkich kolejnych, tak? Nie jest wyznacznikiem tego, że teraz każda kolejna relacja będzie tworzona z tego poziomu i że to od niej zależy, co ona zrobi i z jakiego poziomu ona będzie budować relacje i komu ona zaufa. Ale tutaj problem z zaufaniem mógł być duży. O czym mówi ta dwójka kielichów? Szóstka kielichów. No ta osoba może mieć poczucie, że jesteście po prostu jej bratnią duszą, że jesteście kimś, z kim ta osoba bardzo rezonuje. No bo tu jest bardzo silne uczucie między wami. Ta osoba w ogóle może czuć od was bardzo dużą siłę, bardzo duże takie porozumienie, tak jak wy byście <laughs> no po prostu byli sobie przeznaczeni, tak? I ta osoba to czuje. Może nie zawsze to do siebie dopuszcza, może stara się tego nie idealizować, ale no nie ma tutaj czego kwestionować, że ta osoba czuje po prostu to. No i Król Mieczy, no ona tutaj bardzo pracuje intelektualnie, emocjonalnie, żeby się uzdrowić, żeby wyjść z tej czwórki mieczy, ponieważ wie, że to już jest czas i że najprawdopodobniej wy też wiecznie czekać tutaj nie będziecie i że ona powinna wyjść po prostu do was z jakąś ofertą, tak? To koło fortuny tutaj. No właśnie, ta osoba, to jest tak, jakby ta osoba zdawała sobie sprawę z tego, że wy się pojawiliście w jej życiu po to, żeby ją wyrwać z tej przeszłości i po to, żeby ona tą przeszłość domknęła. Czyli tak, wy jesteście dla tej osoby szansą. Ona tak to czuje, że wy jesteście dla niej szansą na rozliczenie z przeszłością, na wyjście z tych negatywnych aspektów jej życia, z tego całego ciężaru, który dźwiga gdzieś tam na plecach i na domknięcie tego. I ta osoba, no, nie chce stracić tej szansy. Ja mam wrażenie, że ona doskonale wie i czuje i jest to dosyć świadoma osoba, na ten moment przynajmniej, że to jest dla niej duża szansa i że ona powinna ją wykorzystać i że byłaby po prostu głupia, gdyby tego nie zrobiła. Że lęki lękami, ale ona jakby musi to zrobić, że to jest po prostu dla niej dobre i ona o tym wie. O czym mówi czwórka monet? No właśnie, ona pomimo bycia w tej strefie komfortu, chce po prostu z wami coś budować, chce z wami coś tworzyć, no bo widzi w tym szansę, karta gwiazdy, widzi w tym szansę, widzi w tym spełnienie, ma duże nadzieje w związku z waszą relacją, ma poczucie, że to jest po prostu dla niej spełnienie, na które ona długo czekała.
No i ja bym powiedziała, że ona nie chce tego spieprzyć po prostu. Tutaj no, trójka mieczy, co trójka mieczy mówi? Dwójka mieczy odwrócona. No jeszcze broni trochę dostępu do tego swojego serca w tej trójce mieczy, bo bardzo obawia się zranienia. I mam wrażenie, że to ją blokuje na działanie. No i wie, że to też nie jest rozwiązanie, takie blokowanie tego serca. No, że jeśli ona będzie chciała pójść w tą nową drogę, to ona to serce musi mieć przygotowane na to po prostu. Ona musi emocjonalnie się przygotować na to, żeby się na was otworzyć. No nie może się tutaj tak asekurować. I na planie zamiarów mam wrażenie, że ona będzie nad tym pracować. O czym mówi dziesiątka mieczy? Ten król kielichów odwrócony. No ona odwraca się emocjonalnie od przeszłości, od tej osoby w energii królowej mieczy. I wie, że jeszcze będzie potrzebować chwili czasu na to, żeby emocjonalnie się uzdrowić i ustabilizować, ale ona emocjonalnie się już od tego odwraca, czyli ona, ja bym powiedziała tak, ona zaczyna uważać ten temat za zamknięty po to, żeby do was wyjść w rycerzu kielichów tutaj z uczuciami, tak? No ale wie, żeby wyjść do was z tymi uczuciami, żeby tutaj się w pełni na was gdzieś tam pootwierać, <laughs> no to musi po prostu to domknąć. No właśnie, a na ten moment się izoluje jeszcze. Jest w pustelniku, czyli jeszcze nie ma w niej do końca tej gotowości, chociaż bardzo ona by chciała. No ale jeszcze chwilę w tym zawieszeniu sobie tutaj jest. No ale na spodzie mamy kartę Głupca, Królowa Buław, czyli wy, karta wieży, as mieczy. No ja mam wrażenie, że ta osoba będzie mocno przygotowywana do tego. Znaczy ona już jest przygotowywana do tego, żeby się po prostu tutaj z tych energii wyrwać i postawić po prostu na waszą relację. No bo no, jejku, tutaj nie ma o czym mówić. No ta osoba czuje po prostu, że relacja z wami jest w stanie dać jej szczęście. O czym mówi król buław tutaj jeszcze? No właśnie, ta osoba potrzebuje dojścia do tej równowagi. No ale tutaj cesarzowa, no tutaj faktycznie może być była żona, były mąż, była partnerka i to ją jeszcze w jakiś toksyczny sposób tutaj wiąże w karcie diabła.
No i królowa kielichów, królowa buław, czyli ta osoba Was widzi w takich energiach, tak Was czuje. No ale jeszcze jest w tej strefie komfortu w czwórce monet. No bo diabeł, no. No także tutaj jeszcze będzie, jeszcze chwilę musicie poczekać. Ja bym powiedziała tak, no nie naciskajcie na tą osobę. No też wszystko zależy od tego, ile wy czekacie już, tak? Ja nie mówię Wam, że macie czekać w nieskończoność. Ale mam wrażenie, że tutaj bardzo dużo może się pozmieniać po nadchodzącym nowiu. Tak jak mówię, jeśli długo już czekacie i tracicie jakby nadzieję na to, że tutaj coś się poprawi. Ej! No tutaj one już normalnie szaleją strasznie. Jeśli już długo czekacie na tą osobę, tak, no to tak jak mówię, no możecie się tutaj wspomóc poprzez taką sesję i to może przyspieszyć cały proces, no ale też musicie pamiętać o tym, że my w czasie takiej sesji nie wpływamy na wolną wolę danej osoby i zawsze robimy wszystko zgodnie z jej planem duszy, czyli my możemy ją pooczyszczać z tych rzeczy, z których możemy, ale co ona dalej z tym zrobi, jak ona się zaadaptuje do tych energii, to już jest jej wolna wola, tak? Dobrze. Jeszcze tutaj sobie wyciągniemy karty wyroczni. Co tutaj karty wyroczni chcą Wam przekazać odnośnie tej sytuacji? Siła wyższa, czyli siła wyższa tutaj nad Wami czuwa i nad tą całą sytuacją i macie zaufać. Może zadajecie sobie pytanie, dlaczego to tyle trwa, dlaczego Wy jesteście w takiej sytuacji, dlaczego nie możecie być razem. Ale Wy będziecie coś współtworzyć. Jakby musicie zaufać temu, że to współtworzenie nastąpi. Już dopytamy. Niekończąca symfonia. Mam wrażenie, że Wy tą osobę po prostu znacie z poprzednich inkarnacji. To jest jakaś ważna dusza dla Was, ważna istota duchowa. No w końcu jest bratnią duszą. No to. Dlaczego tutaj? Lojalne serce. No dlatego, że jesteście po prostu bratnimi duszami. No dlatego, no po prostu macie takie doświadczenie do przejścia i to, co obecnie możecie zrobić, no to właśnie wyciągnąć z tego gdzieś tam wnioski, zastanowić się, co ta sytuacja, co obecna separacja między wami ma wam po prostu pokazać. No i współtworzenie mlekiem i miodem płynące, czyli macie mieć zaufanie, że po... No i bratnia dusza na spodzie.
Że teraz jest czas porządków. Rąb drewno to jest karta właśnie uporządkowania przestrzeni, czyli ta wasza osoba potrzebuje pewne rzeczy uporządkować i wy możecie z pozycji obserwatora zobaczyć, co wam ma to pokazać. I to nie chodzi o to, że macie teraz biernie czekać na tą osobę, aż ona się tam pouzdrawia, bla, bla, bla. Macie się skupić na sobie, na swoim osobistym rozwoju, na pracowaniu nad sobą. Natomiast takim zaufaniu, że po prostu jeśli ta relacja ma się zrealizować i wyjść, to ta wasza osoba się uzdrowi. I z tego, co karty pokazują, w potencjale jest to, że to się najprawdopodobniej wydarzy, tak? No i ja tutaj bardzo mocno czuję, że po okresie nowiu i w nowym roku numerologicznym bardzo wiele rzeczy może tutaj się zmienić i transformować na korzyść. Oprócz tego, tak jak powiedziałam już wcześniej i nie będę się zbyt dużo powtarzać, możecie się wspomóc z poziomu energii i wspomóc ten proces, ale no to też wszystko zależy od charakteru waszej relacji, ile tam się wydarzyło, czy macie ze sobą kontakt, jak długo tego kontaktu nie macie i tak dalej, i tak dalej, więc ewentualnie możecie się do mnie zgłosić właśnie na konsultację, bądź na rozmowę wstępną, żebym Wam mogła tutaj wszystko powyjaśniać. Także kochani, dajcie znać, jak to czytanie Wam się podobało, jak z Wami rezonowało. No i co? Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia w następnym czytaniu. Już nie będę mówić, że liczę na to, że uda mi się szybciej wstawić jakieś czytanie. Nie będę już zapeszać. Zobaczymy. <laughs> Postaram się, nie? Ale już nie będę tego powtarzać, bo już na każdym filmie to mówię. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Miejmy nadzieję, że tutaj wszechświat zrobi mi przestrzeń na to, żebym częściej tutaj była i mogła Wam nagrywać takie fajne czytania, bo to czytanie było całkiem sympatyczne. Także trzymajcie się cieplutko, do usłyszenia w następnym czytaniu. Pa, pa!